Voted one of Chicago's favorite tattoo studios.
Dobra, skurwysyny, byliśmy już w Chase po pieniądze.
Can fix your nightmare tattoo.
Byliśmy w Walgreensie, kurwa, po kondony.
Perfect tattoo. All piercings
Można jechać do Agniechy, kurwa.
TwasteDtattooStudio.com. That's TwistedTattooStudio.com.
Jedziemy do Agniechy.
And enter to win a free tattoo at B96.com. See B96.com for details.
There's a big difference between insurance and a
Phone not connected.
Ah, kurwa. Agniecha, wybrałem trochę pieniędzy, żebyś nie pierdoliła, że jestem skąpy. Myślę, że to wystarczy, co? Dla takiej rury jak ty 6 dych wystarczy, kurwa. Na damę wydałbym 62, no dla ciebie to powinno wystarczyć. Dobra, jedziemy do Agnieszki, kurwa. Ah. Co ja bym zrobił, kurwa, bez TomToma? Agniecha, zaraz będziemy się ruchać ostro. Zaraz, kochanie. Będzie ci dobrze, kurwa, będę cię ruchał, aż zdechniesz. Pod prąd, ale chuj.
After 250 feet, turn right, Binney Road.
No problem.
Turn right.
Agniecha, szykuj cipkę, kurwo!
Turn right, County Highway 34, Manville Road. Then, turn left.
Dobra, Agniecha, nara!